Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Wiem, była malutka przerwa. No, zapomniałam nagrywać, ale za to wiecie. No. No i to jest kolejny odcineczek z Survivala. Na serio, no, jaki mam tam, na serio. Na serio ja, no, wiecie, no, nie cheatuję. W sumie lubię cheatować, ale na tym serwie nie cheatuję. No. Więc lecimy. Czekam, aż żeby znaleźć jakąś fajną wiochę. No bo wiochy żadnej nie ma. Wiem, sorry, że nie było filmów. Dlatego, że no po prostu byłam u babci. A wiecie, jak jest u babci? Nie, to telefon. No, ale już jestem w nagrywaniu kolejnych filmów. Więc szybko, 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 szybko lecimy. To był ten. No idę po prostu, gdzie pieprz rośnie, nie? Gdziekolwiek idę. Bo chcę mieć ten, wiecie. Mam taką wiochę, nie? Więc lecimy. Wątpię, czy gdzieś tutaj będzie wioska. Ale ła. O, jakbym dodała. Gram sobie na takim, sobie gram na wczoraj, sobie gram i no, nie nagram filmu i skoczyłam i zdedłam. Ale dobrze, żebym byłam bardzo blisko wioski. Wiedziałam, gdzie to jest. No, po prostu byłam blisko takiego rozwalonego portalu. Wiecie jak są. No to właśnie tam i byłam. I to jest wioska? Tak, to jest wioska. Jest! W końcu, ej, wiem. No sam się szybko pływać. Ale... Uuu, ale fajnie się pływa. I nie widziałam jak... Znaczy, zapomniałam, jak się w to pływa. Tam jest chyba wiocha gdzieś było. Nie wiem, czy tak jest to wioska. Ale fajnie wiocha! Uuu. Ej, są dwie wieże czy jedna? Nie wiem. Opuszczona? Co jest? Ale są dwie te wieże. Nie! Opuszczona. No i co? Dwie sobie te domki.
Dobra wiocha. No, lepszej wiochy nigdy nie widzieliście, powiedzcie. Piszcie w komentarzach, czy widzieliście lepszą wiochę, nie? Ale łóżko sobie zabiorę. No ale czemu? Opuszczona wiocha. Dobra, idę, nie ma tu nic fajnego. Myślałam, że będzie jakaś inna, nie opuszczona wioska. Opuszczone wioski są najgorsze. Wiem. Mówić, ej, po co zjadłaś to? Byś miała na zrobienie tego zwierzaka. Nie, nie, nie chcę. Wow, ale dobrze są te. Nie te. Piszę, czy da się znaleźć, piszę w komentarzach, czy da się oswoić, czy da się tylko marchewką oswoić kota, czy czymś jeszcze, piszę w komentarzach. Zrobiłam z mojej, mam nadzieję, że wam się spodobało nitro. Nowe nitro. Tak, postanowiłam zrobić nitro, nowiutkie nitro. Nie. Jeszcze nie jest czas. Zapomniałam, że się nie da pożreć kaktusa. Lecimy. Lecimy, lecimy. Dobrze, chociaż tam było łóżko jedzenia. 42 ziemniaki, co? Jest. Jak ktoś chce ze mną na dworzu, więc możecie pisać te pszczoły albo coś innego. Ej, ale mnie słońce razi. Muszę iść do gdzie indziej, troszeczkę kawałeczek indziej indziej. Lecimy dalej. Nie jest, ale jestem głodna. Jemy, jemy, jemy. Dobra, już tyle wystarczy, nie biegam. Nie wiem, czy on będzie trwał 10 minut, może będzie trwał 8 minut ten film. Więc no. Jakbyś kogo słyszałam. Też u nas na podwórku.
Ej, no serio, jakby ktoś był u nas na podwórku, słyszę. Jaka jest dziwna. Hi, film. Nie będzie taki długi, ale chociaż jest film, nie? Mamy kawałek. Wiecie co, muszę kończyć. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Mam nadzieję, że tak wam się spodoba. Siema!